Hej, cześć, będzie to kolejny odcinek z Ryzena. Będzie Będziecie krócej, ale to nie znaczy, że gorzej. Okej, okay. co mieliśmy teraz zrobić? Mieliśmy przeprowadzić w dalszym ciągu śledztwo. Mieliśmy porozmawiać ze wszystkimi ludźmi, którzy zostali wypuszczeni poza klasztor. Okej, okay. kogo my tu mamy na liście? Carlsen, Tucker, Harlock, Enzo Ash, Kaspar i Taylor. Kaspara od razu wykluczymy, ale z nim też porozmawiamy. Taker. What can you tell me about Hemla? Hemla never got to know him. He's been here longer than us, so he didn't talk to new recruits. You must know something about him. Well, he spent a lot of time with Harlock in the kitchen. And? Harlock isn't the sort that talks much, but apparently the two of them had things to talk about. But you'll have to ask Harlock what it was. Okay. kolejne podejrzenia na Harlocka. Dziwne, nie zdziwiłbym się, gdyby to on był zabójcą. Did you know Hemla? Of course. This is a small place. Not knowing someone is damn difficult. Did you have much to do with him? No. He just got his staff and... and... and what? Well, now and again he sold people some Brugleweed Everyone knew what he did. It was the monastery's worst kept secret. No dobrze, dowiedzieliśmy się, że właśnie sprzedawał ziele, ale to już wiemy, czy nie dowiedzieliśmy się niestety niczego nowego. No dobrze, kogo mamy dalej na liście? Carlsen i Tucker są wykluczeni. Tu trzeba pogadać z Kasparem, Taylorem, Aszem i Enzo. Z Taylorem już gadaliśmy. Został Ash, Kaspar, Enzo i sam Harlock. Nie pozostaje nam nic innego, jak rozejrzeć się poza za pozostałymi. Za pozostałymi. Okay, Harold. Tucker says you talked with Hemla quite often. He came here a lot, yes. He liked good food. Good food. Yep, if you wiedzieć. Mówiliśmy know, we talked about cooking. Stews, soups, pastry, meat. Hemlar wanted to be a chef. You expect me to believe you were exchanging recipes? Believe what you like. Cóż, dalej nie wiemy nic. Musimy mieć na niego jakieś twardsze dowody niżeli opinia innych osób. Nic, szukajmy dalej. Hey, Kaspara. Palace gave me a list of everyone who can leave the monastery. Let's have a look then. One of these people must have been Hemlar's partner. I don't know. Could be any one of them. You'll have to get them on their own, see what they know. Enzo and Ash are in the upper area of the monastery during the day though you're going to have to wait until nightfall to talk to them that's when they return to their chambers unless you manage to finish basic training then you'll get access to the upper monastery what about you you're on the list you think i'd risk getting caught doing that you stick out and cause trouble here you get sent to the ruins you could be lying yeah but i ain't ja w jakimś sposób Kasparowi wierzę. skończyliśmy podstawowe szkolenie, więc poproś mnie o... na górę. Do not forget that. You have shown discipline. It's now time to take your training further. Ok, widać, że jeszcze trochę nam brakuje do kolejnego poziomu. Ale w sumie stwierdzam, że zadania naprawdę są tutaj przyjemne o wiele przyjemniejsze niż bieganie po całej wyspie jak poprzednio. Bardzo przypominają te z klasztorów w Gotiku, jednak tam klasztor był mniejszy.

I believe he is one of the recruits. He once to tried to sell me some Brugel, but I did not wish to receive enlightenment that way. Okay, but I have studying to do. Besides, I've done my chores. It's someone else's turn. for because Ok, pozostało przepytać ostatniego ucznia. Przy okazji, ile mamy jabłuszek? Sześć to jeszcze cztery. Niezły widok. Można by tu spaść. Kurczę no. Może nie gram na najwyższych ustawieniach, ale gram na wysokich. Całkiem niezły widocz. Na najwyższych byłby pewnie lepszy. Na najwyższych się w tą grę po prostu grać nie da. nasze nieszczęście. Cómo gryździsz skról? Skról prezentacji. Skról maker prezentuje się mentalnie, więc złoży się z ingredientsem, krótki krótki parszament i kyw alongside the prepared rune table. Copy the rune, noting all strokes and details made by the rune maker. Rune table as the secret. The rune table. Here's something. To prepare the rune table. There that. dowiedzieliśmy się jak tworzyć runy. Nic ciekawego się nie być szczerze. Czekaj, okay, stwórzmy sobie trzy miksturki. Podziwiamy kunszt naszej postaci w robieniu mikstur. That's finished there. Jej, trzy mikstury. Teraz pytanie, gdzie jest ostatni z Nic już. Aż. Did you know Hemla? Not really. He was a friend of Harlock's, if Harlock has friends, that is. Why shouldn't Harlock have friends? He's a pirate. I heard he was once cook on the Eleanor. Cook, dishwasher, and on-board psychopath. He's utterly evil, a killer who doesn't care. But he got on with Hemla. Even killers don't kill everyone. Suppose even they need friends. What's the Eleanor? The Eleanor's a ship.

budowana w drugiej części gry. Jak już widać, wszystko sprowadza się praktycznie do kapitana Gregoriusa. Trzeba będziesz tu kiedyś złodzieja zabawić. This text is about magic spells. Did You thieving rat. I'll kill you. Oops. To mamy problem. Oh! Ah! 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 I think you know what happened. Oj cholera. Całe szczęście, że nas nie ukradli. Gdzie moja broń? Gdzie moja broń? Gdzie jest moja glewia? Nie, nie ma Tu jest, tu jest. Całe szczęście. Uff. A już się bałem, że to się źle skończy. Już widocznie za słabo się skradam. Here about scrolls and ingredients. O, interesująca informacja. Tu jest zejście do podziemi. Tworzymy je sobie. Ale nim tam zejdziemy, minie trochę czasu. W sumie teraz pozostało nam jedynie poinformować odpowiednie osoby o tym, że aż wiedział nam co trzeba na temat tego bandyty. I nasze, po nasze podejrzenia się sprawdziły. Właśnie Harlock jest mordercą na 99%. Pójdziemy z tym do niego i zobaczymy, co on na to. we only moved it up the mountain away from the sea to do some repairs pirates are commonly ruthless killers not all of them and last i heard hemla wasn't killed in a boat i just want to find out what you know well i don't know anything you sailed with captain steelbeard you're new and you're full of questions i don't like either of those things that's the past. Leave it alone. You're acting suspiciously. You're acting like a loud-mouthed cock. I want the truth. Other people will just go with perception and you're a pirate. A pirate whose knife was used to kill someone. Doesn't mean I did it. To some people it'd be enough to earn you the noose. So... Do you wanna help me find the truth? Or get hanged for playing the tough guy? hell's storms i'm a cook not a fucking pirate i've been a cook for years i stopped i came here i oh for fuck's sake hemla was an idiot he got caught up in stuff i was trying to help him i'm listening he got his deliveries in the cemetery he used to meet someone there at night they did deals he was earning thought a few gold coins made him important i need a name harlek

Hemlar, czy jaką tam miał na imię, miał partnera od interesu. To się wszystko dzieje na cmentarzu, do którego musimy uzyskać dostęp. A mamy ile jabłek? Mamy sześć jabłek. Nic, w takim razie musimy dostać się na cmentarz. <laughs> I'm looking for Hemla's partner Partner? You think he was You know With one of the novices No He was dealing Brugel weed Oh Well I wasn't his partner It wasn't me If that's what you wanted to know I heard Hemla Used to come to the cemetery Regularly What do you know about that? He was here but so were a lot of people. Who did Hemla meet with in there? No idea. It was dark. What could I have seen? <laughs> You're a terrible gatekeeper, you know that. I stand here day and night until my legs drop off. Now I get abuse. It doesn't matter if it's pouring rain or I'm freezing my balls off. I stand here and do my job. If you did your job, you'd know who went in. No one. If I let people in, I'd be back turning over the dung heap. So get it clear I didn't let anyone in. It was dark. So someone did come and they came at night. What else? Nothing. Hemlock came here at night. That's all. You're not losing me my job. You will lose your job if I talk to the Masters and they have to come down here. Let's try this. You take a bribe and turn a blind eye to what's going on in the cemetery. You've got no proof. And you stink of guilt. I'm screwed, aren't I? If I talk, you've got to put a word in for me with the Masters. Tell me what you know about Hemlar. Hemlar was in the cemetery all the time he met someone there who was that i don't know honest hemlar always slipped me some weed to look the other way that's what i did you know how lousy guard duty is the only thing i can tell you is that he must have met one of the novices that's all i was able to make out take a look at this list but i didn't see anything i told you Could have been any of the novices. Think hard. Well, you can cross Enzo off. I'd have recognized him. Stinks of scrolls and study. looks like there's a broom up his ass. It wasn't him. The others could be. I don't know. Dobra. Zaraz tylko to dostali się Stop. jabłek,

Na pewno też nie jest tak. Dobra, w takim razie prześpijmy się. Może coś się zmieni w trakcie.

Spróbujmy przeszukać parę kufrów, może znajdziemy zaległe jabłka i sprawdzimy stan rzeczy na cmentarzu. Prawdopodobnie tam kryją się odpowiedzi, których tak zaciekle szukamy. To jest nasza komnata. Zgadza się. Uff, what's going on? Jestem ciekaw czy kasper by nam sprzedał. What? what? Who's there? Is someone there? Mhm. Mm -hmm, mm -hmm. It's a bit hmm. mm -hmm. oh, yeah. Think you can get away with What's that? that. Zodaną spokój, jak mu uciekniemy. Jak zwykle się wpierdzieliłem. Użyłbym chętnie zwoju żartu, gdybym tylko miał możliwość, ale przynajmniej nabijemy trochę punktów doświadczenia. O ile ich pokonamy. <laughs> dobra, darujmy sobie to. W każdym razie nic nam się nie stało. Nic nam nie zrobili. Już drugi razłość. Teraz tylko zabrać naszą glewię. W sumie niepotrzebnie używałem mikstury. Wiem, że ciągle daje się złapać. Ale dobra, mamy już ile? 9 jabłek, a to jest plus. Pewnie nas wyrzucą zaraz, ale dobra kurczę, potrzeba mi tutaj Kaspar. Może uda mi się wyminąć tego jego. Hey, you can't enter here! A jemu chyba nie można spuścić w pierniczu, więc. Pozostaje nam nic innego, jak spróbować znaleźć Kaspara, który gdzieś tu się powinien spać. Tutaj śpi Taylor. Tutaj śpi Willy. Co What? oh. śpi rekrut, rekrut. Dobra, no najwyżej czekamy do rana i zobaczymy, czy on będzie coś tam zamiatł. Wszyscy jeszcze śpią. To jeszcze z dwie godzinki. Śpimy do południa, co? Tam?

That eliminates Harlock, Tucker, and Carlson. What else do you know? Enzo wasn't Hemla's partner. I have a witness who'll state that. Then that just leaves Ash and Taylor. What can you tell me about them? I never thought that much of it before. Mi się tego and Taylor used to fight a lot. No idea what about. Could be. It was about their business.

Ah, twist. I've heard that you had arguments with Hemla. What are you saying? That I killed him? I never touched him. You were seen in the cemetery the night he was killed. So? So. That makes me suspicious. Damn that Hemla. He's dead and still making my life miserable. Just tell me what you know. Okay, so I saw Hemla in the cemetery. He was always heading there late at night. Rumor was he hid his gold in one of the graves, but turned out he was meeting someone. Didn't see their face. Why were you there? The grumpy bastard was overcharging me for Bruegel. He knew I needed it and knew I was nervous about getting caught. I wanted to pay him back. So you killed him? No! I was hoping to find out if the rumors were true about the gold being hidden there. So I followed him. But he just had this secret little meeting and left. Went back to his room. i jego mistyczny przyjaciel zniszczył się w górnej części świątyni. W górnej części? Naturalnie, nie mogłem go podążać. Nie mogę tam być. Tutaj są czekolady, które chciałeś. Dzięki. Przejdę od razu do dungu. Dobra, poznaliśmy kolejne tajemnice tego śledztwa. Wychodzi na to, że ktoś... był to ktoś z Górnego Klasztoru, czyli mógł to być praktycznie każdy, mógł to być strażnik, czarodziej, czy nawet inkwizytor. Nam nawet spuścił wizytę. Spuścił. Nam nawet nas nawet odwiedził, więc śledztwo jest dosyć interesujące i myślę, że będzie nam towarzyszyć przez jeszcze spory okres czasu. Ja się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnego odcinka z tej serii, w którym kontynuujemy nasze śledztwo i nasze przygody w klasztorze. Cześć!